To, co dzisiaj proponuje Ministerstwo Edukacji i pan minister Czarnek, to rzeczywiście stworzenie ideologicznej szkoły, to stworzenie szkoły, która ma uczyć jak w XIX wieku, a nie w XXI wieku. Jest bardzo poważna dyskusja w środowisku nauczycielskim, jak rzeczywiście powinna polska szkoła wyglądać. I mam nadzieję, że założenia tej reformy, które na pierwszy rzut oka mogą się wydawać świetne, podwyżki dla nauczycieli, inne działania organizacyjne, one nie wejdą w życie, dlatego że i nauczyciele, i dzieci, i rodzice na tej reformie stracą i co do tego nie mamy żadnej wątpliwości.
Stanowisko Zarządu Okręgu Zachodniopomorskiego w sprawie projektowanych zmian w karcie nauczyciela. Związek Nauczycielstwa Polskiego Zarząd Okręgu Zachodniopomorskiego wyraża oburzenie w odniesieniu do proponowanych zmian w karcie nauczyciela prezentowanych przez MEN. Prezentowana i szeroko nagłaśniana podwyżka płac tak naprawdę nie będzie żadną podwyżką, bo sfinansują sobie sami nauczyciele, m.in. dodatkowych godzin włączonych do pensum, z pomniejszenia odpisu na Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych, z odebrania dodatku nauczycielom rozpoczynającym pracę w zawodzie. Odnosimy wrażenie, że składający propozycje liczą na to, że nauczyciele omamieni oszałamiającymi podwyżkami nie przeliczą zysków i strat. Naszym zdaniem straty znacznie przewyższają zyski. Według nas propozycja ministerstwa powoduje m.in. konieczność likwidacji części etatów nauczycielskich, co wiązać się musi <clears throat> z wypowiedzeniami stosunku pracy. Dla nauczycieli, np. fizyki, chemii, muzyki, konieczność pracy w kilku placówkach w celu uskładania pełnego etatu, niepełny wymiar pracy dla nauczycieli edukacji wczesnoszkolnej, w bardzo wielu przypadkach przekraczanie przez nauczyciela 40-godzinnego tygodniowego czasu pracy. Dodatkową pracę biurokratyczną dla nauczycieli i dyrektorów szkół, pisemne rozliczanie godzin ewidencji pracy czasu. Ponadto populistyczne i nośne medialne wypowiedzenie tygodniowej 8-godzinnej dostępności nauczyciela w szkole nie bierze się pod uwagę możliwości lokalowych, sprzętowych szkół, a rezygnacja z rozliczania średniego wynagrodzenia i likwidacji dodatku uzupełniającego może doprowadzić do znacznego zróżnicowania wynagrodzeń nauczycielskich w zależności od zasobności samorządu, a nie od jakości pracy nauczyciela. Przedstawione propozycje według nas nie służą podniesieniu prestiżu zawodu nauczyciela, są kolejnym przejawem lekceważenia naszej grupy zawodowej i stanowczo się im sprzeciwiamy. To na ręce pana posła pozwolę sobie to wręczyć ku pamięci nauczycieli.
I jeszcze ku pamięci tą plakietkę, żeby było już w komplecie.
A, tak, mam.
Pani Prezes, Szanowni Państwo, dziękuję za zaproszenie. Ja tu bardziej chciałem tak posłuchać, co Wy macie do powiedzenia i co Wy o tym wszystkim myślicie, bo z nami jako z samorządem to nikt nie rozmawia.
Nie no, pieniądze powinny. Zaraz będziemy mówić.
Jest reforma oświaty, która dotyczy przede wszystkim samorządu, no bo szkoły są w rękach samorządu i to jest samorząd gminny i powiatowy. Ja nie wiem, jak tam w powiecie, ale z nami nikt nie rozmawia. Ja nie widziałem żadnego pisma, żeby ktoś z rządzących, minister, wiceminister, nie wiem, podsekretarz stanu w ministerstwie, ktoś z kancelarii premiera wysłał jakieś pismo, co my o tym sądzimy. Generalnie nikt nas nie pyta. Informacje też mamy takie kuluarowe, jak z wami rozmawiamy na co dzień, bądź z waszymi koleżankami i kolegami. No i te komunikaty oficjalne, które idą w mediach. Sytuacja w oświacie wygląda w ten sposób, że kiedyś rząd twierdził, polski, że samorządy się powinny zająć oświatą, zostawił oświatę, nie zostawił pieniędzy. Więc generalnie połowę pieniędzy mamy z budżetu państwa, połowę to sobie radźcie. Jak przyszedłem do pracy w 2010 roku jako burmistrz, jak ja zobaczyłem te statystyki, to mówię do skarbnika, weź pisz pismo do Ministerstwa Finansów, bo to niemożliwe, że nam każą to wszystko robić, a nie dają na to pieniędzy. To jakby nas oszukiwali. No to wyobraźcie sobie, że napisaliśmy pismo tam do Ministerstwa chyba Finansów, Edukacji, wszystkiego tam po kolei. To jeden z ministrów odpisał mi tak, że panie burmistrzu, jak masz pan fanaberię utrzymywać te wszystkie szkoły wiejskie, bo my rozpisaliśmy, a mamy szkół wiejskich 6, to se płać. Bo najprościej to by było kilka autobusów kupić i wozić. Więc <laughs> takie podejście całkowicie rozbroiło sprawę. Były projekty ustaw, z którymi my się zgadzaliśmy i to ZNP składało, to składał Sojusz Lewicy Demokratycznej, kilka jeszcze organizacji, partii, które mówiły o tym, że dobra, niech budżet państwa weźmie na siebie płace, bo 90% kosztów oświaty to są płace. A utrzymanie szkół, wyposażenie szkół, remonty szkół, nie wiem, budowy nowych, boisk i tak dalej weźmie na siebie samorząd. I do dzisiaj się nie doczekaliśmy pozytywnej odpowiedzi. Mało tego, nikt chyba w tym kierunku nie za bardzo dzisiaj chce myśleć, żeby tak samorządowi pomóc.
Zwracamy uwagę i to w kontekście tego, co pan burmistrz mówił. Tu rzeczywiście trzeba walczyć. Robicie to rzeczywiście z wielkim uporem i naprawdę trzeba to kontynuować, bo to przyniesie efekty. Ja absolutnie nie mam tutaj żadnych wątpliwości. Tym bardziej, że już ciężko dzisiaj się rządzącym tłumaczyć, tak? Bo teraz dwa zdania o tym Polskim Ładzie, żeby już też nie przedłużać. Po pierwsze, Znajdują 80, mówię o rządzących, w tym roku znajdują 80 miliardów, bo taka jest nowelizacja budżetu, 80 miliardów złotych. W związku z czym rodzi się proste pytanie, no to tutaj nie można dołożyć do ochrony zdrowia, do służby zdrowia, do nauczycieli, nie można, no przecież jest tak świetnie, w związku z czym w czym tu jest problem? Oczywiście ten problem jest i co do tego nie ma żadnej wątpliwości, bo żeby była jasność, do tego budżetu dokładają oprócz tych manewrów finansowych różnych, to dokładają z naszych pieniędzy. Bo chcę Państwu powiedzieć, że tylko w tym roku ze względu na inflację 30 miliardów więcej jest z podatku VAT. Ten podatek VAT płacimy codziennie. Teraz wyjdziecie do sklepu, cokolwiek kupimy, gdzieś tam staniemy, coś pojedziemy, pójdziemy, wszędzie płacimy podatek VAT. W związku z czym jeżeli ktoś mówi, że jest taka świetna sytuacja, że ten podatek tak rośnie, jest super, to znaczy, że inflację mamy nie na poziomie 6%, a dużo wyższą. W związku z czym wszystko drożeje. Jeżeli spojrzycie, bo tak władza się cieszyła z tego podatku od sieci handlowych, no fajnie, no wpływa 2 miliardy złotych, no ale żeby była jasność, idziemy do Lidla czy do <laughs> jakiegoś innego Netto, to i po prostu płacimy tam od razu w tych towarach, płacimy ten podatek i super, fajnie dzisiaj mówią, dobra, wpłynęły 2 miliardy złotych, tylko jakby pewnie one wpłynęły i zostały przekazane na oświatę czy na szpitale, to by mniej nas w tym wszystkim bolało, ale jak to jest przekazywane na telewizję publiczną, bo tyle 2 miliardy idzie na telewizję publiczną, no to człowiek się zaczyna denerwować. Wprowadzili opłatę, już nie mówię o akcyzie, bo zaraz będzie też duża podwyżka akcyzy, ale wprowadzili opłatę, bo dziwimy się, czemu ceny energii idą.
Pisał
Tutaj była mowa o górnikach i tak dalej, którzy protestują.
że jeszcze punkt szkolny jest zysk 40% tego, co cała galeria
No między innymi dlatego płacimy, bo nikt nie podejmował wcześniej żadnych decyzji w tej sprawie, a wprowadzili opłatę mocową w rachuneczkach, tam dokładamy do tego i 6 miliardów już do budżetu elegancko wpływa, już są kolejne pieniądze i można mówić o 13 pensji, 14 pensji, bo tam są wyborcy, no przecież nauczyciele, wiecie, jak są traktowani przez obecną władzę. No wy za mądrzy jesteście po prostu i w większości, no niestety, tych reform oświatowych proponowanych przez obecnie rządzących po prostu nie akceptujecie. Więc idąc tym tokiem myślenia, to mamy dzisiaj sytuację taką i to jak mówimy o tym Polskim Ładzie, to są dwie bardzo poważne rzeczy. Po pierwsze, nie dajcie sobie wmówić Państwo, że kwota 30 tysięcy, kwota wolna od podatku, to rzeczywiście jest 17 miliardów złotych, które zostają w kieszeniach od naszych obywateli. One rzeczywiście zostają, tylko drugie 50 miliardów w tym czasie jest wyciągane z tych kieszeni obywateli i rządzący doskonale o tym wiedzą. Gdyby nie wiedzieli, jakie są dane makroekonomiczne za ten rok, to by nie wprowadzali kwoty wolnej od podatku, bo to jest zagranie czysto polityczne. Do tego oczywiście dochodzi kwestia samorządu, bo żeby była jasność, na te szkoły, na te drogi, na te żłobki, na te przedszkola, sama ta reforma zabierze około 12 do 15 miliardów złotych z budżetu samorządu.